Ewa Olbrychska, witam i zapraszam na nasze kolejne spotkanie, w którym m.in. relacja z uroczystej premiery filmu Różyczka z udziałem Andrzeja Seweryna i Roberta Więckiewicza, spotkanie z Emmanuelle Seigner i jej nową płytą, a także londyńska premiera wspólnego projektu Jennifer Aniston i Gerarda Butlera. A zaczynamy już tradycyjnie od przeglądu ciekawszych wydarzeń ze świata show-biznesu. Na początek Nowy Jork i uroczysta ceremonia przyjęcia nowych artystów do Rock and Roll Hall of Fame. Do tego prestiżowego grona dołączyli w tym roku ABBA, Genesis i The Stooges.
So, ladies and gentlemen, please join me in welcoming the Quiet Rebels of Genesis into the Rock and Roll Hall of Fame.
Tegoroczna gala zapowiadała się niezwykle atrakcyjnie. Fani liczyli m.in. na to, że zobaczą w komplecie legendarnych Genesis. Niestety zabrakło Petera Gabriela, współzałożyciela i pierwszego wokalisty zespołu.
So I'm the singer,
Gdyby ktoś zapomniał, to ja obecnie śpiewam w tym zespole. Peter bardzo chciał z nami tu być, ale uniemożliwiły mu to sprawy zawodowe.
current singer, and I get to do the
Następnie na nowojorskiej scenie pojawili się protoplaści punk rocka The Stooges z Iggy Popem na czele. Dopiero za ósmym razem udało się wprowadzić grupę do Galerii Sław Rock'n'Rolla.
We won!
Długo to trwało, ale w końcu się doczekaliśmy.
We didn't win a lot starting out.
Na gali pojawili się także członkowie szwedzkiej formacji ABBA, Frida i Benny. To wspaniały wieczór, jestem autentycznie.